I prawdopodobnie mówię prawdę, bo tu naprzeciwko mieszkał Lenart, któremu dawał 500 złotych, żeby poszedł mu wódkę kupił, a sam wielokrotnie szedł nawet w kalesonach czy w koszuli do Grójeckiej po wódkę. Jak ja się wprowadziłem, to szyby to były wybite, jedna, druga, trzecia. Mieszkanie zadymione, żółte od palenia. No, sąsiedzi się na niego podobno oburzali, bo sprowadza po trzy dziewczyny. No jego sprawa, no oczywiście chłopak młody, zdrowy i tym podobne. Ja w taksówkach pracowałem 36 lat. No, trochę byłem z tego dumny, że on kierowca, ale trochę chłopak lotny, wybitny chłopak. No tam jakoś go docenili. To mieszkanie, które ja tu mieszkam, to dostał w 57 roku i dostał najwyższą nagrodę literacką, bo były tak zwane nagrody wtedy. Nie wiem, czy pan wie, czy nie, bo teraz nie ma, że najlepsze te książki wydał, czy te książeczki, czy inne. Dostał tę nagrodę, dostał 100 tysięcy złotych. Pojechał na 3 miesiące do Niemiec, Cyrankiewicz mu dał powiedzmy wizę czy paszport, bo kiedyś to nie było tak łatwo, tylko mogli dostać ci, którzy byli zasłużeni czy niezasłużeni. Poprosił o przedłużenie tego paszportu w pobycie. No nie chcieli się władze nasze zgodzić, więc w końcu wjechał do Izraela z RFN-u, szkalował na Polskę komunistyczną, jak tam było, no to nie będziemy dyskutowali, wiemy, że wszyscy dzisiaj, że komuna jako komuna szkalował. W każdym razie go później ubili, jak to się mówi, tak powiem językiem.
Ja chciałbym może powspominać trochę Marka takiego, jakiego pamiętam, to znaczy nie postać z legendy, a szczególnie dosyć drażniącej legendy takiej alkoholowo-rozrabiackiej, która powstała w czasie jego pobytu w Warszawie, a wspominać go jako po prostu chłopaka, z którym właściwie od dziecka żeśmy się prawie że wychowywali. Jest jakimś paradoksem może naszej rodziny, gdzie ze strony matki było sześcioro rodzeństwa, gdzie właściwie z drugiego pokolenia byliśmy tylko ja i Marek. No w tej chwili zostałem jako jeden, jedyny ze strony matki Marka następca. Z Markiem właściwie byliśmy z ciotką z tego tytułu bardzo blisko. W czasie wojny mieszkaliśmy prawie że razem na właściwie sąsiednich ulicach. We Wrocławiu znaleźliśmy się znów razem po obu stronach ulicy. Marek miał lat 12-13. Zdumiała mnie jedna rzecz, że chłopak, który nigdy nie miał czasu na zrobienie lekcji, nawet na pójście do szkoły, znajdował ten czas, żeby gdzieś wieczorem usiąść i pisać pamiętniki.
Dnia 8 marca 1945 roku. Dzisiaj w domu u nas wszyscy przygnębieni i zdenerwowani brakiem pieniędzy czy tam czymś. Ja też się piekielnie nudzę. Nie mam żadnej książki do czytania. Poza tym nic ciekawego się nie zdarzyło. Nie wiem, czy to jest życie. Nie wierzę, żeby ta wojna się prędko skończyła. Czekamy. Czy aby doczekamy. Gdy zwalczą Niemcy, to jeszcze zostaje Rosja. Rosja, kraj wielki, chciwy, okrutny. Kraj ten nienawidzi Polski, dlatego że w roku 1914 ruszyły oddziały Polaków do boju pod komendą Piłsudskiego, a w roku 1920 zwyciężyli. Zwyciężyła ta garstka Polaków. Ruszyła, zda się, na beznadziejny bój, ale dla nas nie istnieje beznadziejny bój. Nas mogą zgnębić ciałem, ale duszy naszej nikt nie zgnębi.
Marek wcale nie był idealnym dzieckiem, był dosyć trudnym dzieckiem, ale był bardzo kochający, miał bardzo dobre serce, prawda? Ale mnóstwo zainteresowań, na przykład zapominał, że obiad powinien przyjść zjeść, prawda? I wtedy matka rzeczywiście się irytowała na niego, bo jej chodziło o jego zdrowie i o to, żeby normalnie, prawda, zjadał. Ale tak, to by była idealna w ogóle miłość. On dorosły chłop był, już miał swoje mieszkanie i jak miał dosyć wszystkiego i wszystkich, to uciekał do mamusi. Na kilka dni chował się. Że sama go bardzo kochałam, bo własnych dzieci nie miałam, więc obydwóch tych chłopców, i Marka, i Andrzeja drugiego.
Andrzeja Czyżewskiego, kuzyna.
Tak, bardzo ich kochałam i kocham zawsze, bo to jak moi synowie. Zawsze jak chciał coś ode mnie, ja wpadał do mnie, ja pracowałam. Ja mówię, Marek, dzisiaj idziemy do kina. A on, ciotka Kanada, ciotka Kanada. I przez to nazwali mnie ciotka Kanada w biurze.
W pracy. <laughs>
Tak.
Czwartek, 24 października 1946 roku. Nieraz się zastanawiałem, co życie może zrobić z człowieka. Najpierw jest się małym dzieckiem, potem jest się chłopcem. Wtedy nic cię nie ciągnie do szkoły. Wtedy chodzisz na wagary, kombinujesz pieniądze na kino, włóczysz się za dziewczynkami.
Markowi się bardzo prędko nudziło w szkole, w każdej szkole. No, miał tą ciekawość jakąś życia, ciekawość, znaczy jak jemu się powiedziało, że czegoś nie wolno robić, on to robił natychmiast, bo to może być interesujące. Zawsze, jeżeli mu nie odpowiadała nauczycielka i uważał ją za głupią, to jej to natychmiast okazywał. No, spowodowało to fakt, że w zasadzie, prawda, każdą szkołę opuszczał po paru miesiącach. Jest piękne świadectwo ze szkoły podstawowej z niedostatecznym z języka polskiego.
16 marca 1948 roku. Kochana mamo, Massa złamał mi życie i przez niego taka sytuacja. Z domu nie ukradłem nic. Pieniędzy nie mam, ale dam sobie radę. Kocham ciebie tak samo, jak kochałem, lecz przykro mi, że wolisz obcego człowieka niż mnie.
Utarło się mówić w wielu biografiach Marka, we wspomnieniach o nim, że całe, powiedzmy, czasami trochę jakieś skrzywione jego życie, pewna nerwowość, pewien to, co on sam narzekał, że brak domu rodzinnego było wynikiem drugiego małżeństwa jego matki, że był to normalny kompleks, normalna zazdrość o drugiego mężczyznę. Być może, ale prawda była właściwie trochę inna, bo z chwilą, gdy nastąpił rozwód matki Marka z ojcem jego, w zasadzie chwilę po tym ojciec Marka, Maciej Hłasko, zmarł, bo zmarł we wrześniu 1939 roku. Ciotka została sama z Markiem, miała wtedy 31 lat. Znaczy była właściwie w naszym pojęciu no, młodziutką dziewczyną wchodzącą w życie. I na to trafiła właśnie w tym wieku, samotnie z chłopcem, którego musiała utrzymać i wychowywać, no, na okres wojny, na okres, gdzie ciotka pracowała niesłychanie ciężko, właściwie od albo bezpośrednio tam na roli w tej działce w Złotokłosie pod Warszawą, a w ostatnim okresie po prostu miała stragan na placu Kazimierza i tam wydawała obiady, zupy gorące, lody do powstania właściwie. I wtedy, w latach wojny, ja też nie potrafię powiedzieć kiedy, bo nie rejestrowałem tego, prawda, znajomości od samego początku, ale od więcej w pierwszych latach wojny zaczął się pojawiać przyszły drugi mąż ciotki. Człowiek, dzięki któremu właściwie ciotka, można powiedzieć, że przetrwała wojnę, że jakoś po wojnie ustabilizowała sobie życie, bo człowiek, który no, był w niej niezwykle zakochany, starszy od niej, który się nią opiekował właściwie odkąd pamiętam, który już po powstaniu, w chwili, gdzieśmy wszyscy osobno wychodzili z Warszawy, ją odnalazł, chorą wtedy, opiekował się nią, no i w rezultacie w 1949 roku, pod właściwie koniec pobytu we Wrocławiu, zakończyło się to ślubem.
On był za stary dla niego na ojca. Marek wpadał do mnie, mówił: ciotka, ja już nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Ciągle tylko Marek, bądź cicho, bo matka jest chora. Marek, siedź spokojnie. Marek, nie biegaj po schodach. Ja już nie wytrzymam.
Jestem przekonany, że gdyby żył ojciec Marka, te konflikty rodzinne byłyby jeszcze większe, ponieważ byłyby pewne podobieństwa charakterów. Kazimierz, drugi mąż ciotki, ojczym Marka, był Człowiekiem zupełnie innym, o takim pedantycznym, urzędniczym usposobieniu, lubiący ład, porządek, żeby zawsze mówić dziękuję, przepraszam. Był to całkowity kontrast z Markiem, na pewno.
Marek przychodził do mnie, a nawet moim zdaniem ja pierwsza przeczytałam jego rękopis. Bo Marysia, siostra moja wtedy była w sanatorium.
Jaki? Ma pani na myśli sonatę marymoncką? Ten rękopis?
Tak, to właściwie niezupełnie była, bo ta sonata była przerabiana kilkakrotnie. On zresztą nie chciał jej nigdy wydać, bo to jego młodzieńcza praca.
Mhm.
I ja przeczytałam, ja mówię, wiesz, ty, strasznie śmieszne i nieporadne były sceny miłosne, bo on był wtedy bardzo młody. Miał 18 lat. Niepełne 18 lat. Ale były świetne dialogi, uważam. Ja mówię, tak kinowo piszesz. Dostał ode mnie bukiet fiołków w nagrodę. Kiedyś mówi, chciałbym ci opowiedzieć o swojej wielkiej miłości, ale najpierw ci ją pokażę. No więc dobrze, to przyprowadź ją w niedzielę, to sobie pojedziemy tak po mieszczańsku na majówkę do Leśnej Podkowy. Pojechaliśmy na tę wycieczkę, gdzie oni się właściwie cały czas kłócili. No i potem on powiada, że on się żeni. Więc ja mówię, miał wtedy już 18 lat i mógł się ożenić, bo takie było wtedy prawo.
A miał wtedy 18 lat, tak?
A matka w sanatorium, Kazimierz, który był inspektorem PZU, więc on był ciągle w rozjazdach, nie było go też w domu. I on się żeni. Ja mówię, Marek, no może poczekasz, aż wojsko odsłużysz. To przecież musisz, no tak tłumaczyliśmy, ugadaliśmy się z moim mężem strasznie. I to nic, ona taka śliczna. Więc ja mówię, słuchaj, to jak już taka jest śliczna i ty się chcesz żenić, chociaż moim zdaniem jeszcze ze 170 tysięcy takich ślicznych zobaczysz, to jedź do matki, powiedz jej. No i on pojechał. Pojechał do matki, do sanatorium i on się żeni. A moja siostra najmądrzej postąpiła. Powiedziała, no trudno synu, żeń się, masz 18 lat i masz prawo. Ale musisz się wyprowadzić, no bo to moja siostra miała pokój z kuchnią. I jakoś mu skrzydła opadły, ale się widywał z nią. Marek posłał do Związku Literatów Młodych chyba Bazę Sokołowską i dostał na kilka stronic list od Czeszki, bardzo taki zachęcający go do pisania. No więc nieprzytomnie z matką czytali tam i z powrotem od dołu do góry. I się strasznie cieszył tym listem i miała przyjść ta ukochana, prawda? I on się tak cieszył, że on jej pokaże ten list. I rzeczywiście przyszła, on jej pokazuje ten list. Ona tak wzięła w rękę, tak sobie jakoś przejrzała, tak bez entuzjazmu i mówi, a wiesz co, Marek, Moja mama to kupiła 6-kilową szynkę na święta, bo to było przed Wielkanocą. I skończyła się biedna, ukochana, śliczna.
I miłość się skończyła tym samym.
Skończyła się natychmiast, z miejsca. I on wyjechał do ciotki do Wrocławia wtedy.
Wyjechałem więc do Wrocławia, gdzie zamieszkałem u wuja. Miałem 3-miesięczne stypendium i trochę pieniędzy, które dostałem ze sztandaru młodych za moje opowiadanie Baza Sokołowska. Był to piękny czas. Byłem nareszcie sam, mogłem czytać, pisać, chodzić do teatru, ale nie wiedziałem, co mam robić najpierw. Kiedy zaczynałem pisać, zdawało mi się, że powinienem czytać, gdyż pomoże mi to w pisaniu. Kiedy czytałem, zrywałem się i wybiegałem na miasto podglądać ludzi. Rozmawiałem z ludźmi i wtedy znów wydawało mi się, że tracę czas na rozmowy, a przecież powinienem pisać. Chryste Panie, myślałem, że zwariuję. Piękni dwudziestoletni.
Śmieszy mnie to, że część ludzi zawierzyło temu, co sam Marek pisał w Pięknych Dwudziestoletnich, że siadał i w ciągu 3 dni na desce do prasowania w przedpokoju w ciasnym mieszkaniu matki pisał kolejną książkę. Rzeczywiście no, pisał to w nieskończoność, poprawiając, przepisując. Jeszcze było szczególnie irytujące, że pisał to własnoręcznie na maszynie. No, takie niewprawne stukanie na maszynie właściwie może doprowadzić do obłędu, jeżeli to się powtarza całymi tygodniami. Także to jest jeden z mitów właśnie, że to wszystko lekko, łatwo i gładko powstawało.
Nagroda wydawców uchodzi dziś za najpoważniejszą z polskich nagród literackich. Jury Antoni Słonimski, Julian Przyboś, Maria Dąbrowska, Stefan Żółkiewski, Jarosław Iwaszkiewicz. Po wielu dyskusjach i głosowaniach jury zdecydowało. Nagrodę za rok 1957 otrzymuje Marek Hłasko.
Każdy pisze tak, jak potrafi. Naprawdę nie mam nic wspólnego z nihilizmem, jak również nie chcę epatować brutalnością czy erotyzmem. Chciałbym tylko w jakiś sposób, na miarę swoich możliwości i swoich zdolności, przekazać prawdę o swoim życiu, o swoim czasie. To, że ta prawda tak wygląda, a nie inaczej. Dla mnie miasto mojej młodości, Warszawa, zawsze będzie tym miastem, gdzie ludzie nie mają gdzie mieszkać, gdzie są rozgoryczeni, gdzie nie ma mowy o żadnej piosence, gdzie jakiś pijak idzie drogą, gdzie jest bójka. Mnie można zarzucić wszystko, ale ja nie piszę nieprawdy. Nie pisałem jej nigdy, wręcz przeciwnie. A to, że prawdę w jakiś sposób wyjaskrawiam, to już jest sprawa rodzaju talentu. 14 luty, 58 rok, Polskie Radio, muzyka i aktualności.
Zaczęli wydawać go prawie we wszystkich pismach były jego nowele. Wydali jego, wydali jego książkę Pierwszy krok w chmurach. Kilka wydań było. On miał pieniądze, prawda?
Kolejny bardzo denerwujący we wszystkich wspomnieniach o Marku mit to jest ten mit takiego króla życia warszawskiego, stałego bywalca kameralnej, właśnie z tą dyżurną marynarką w szatni, z tymi pijaństwem, awanturami, alkoholem i tak dalej, i tak dalej.
Oczywiście to w tym jest i prawda, ale prawdą jest też i to, że w tym okresie czasu, a trwało to nie tak długo, to było zaledwie kilka lat. Przez te kilka lat Marek napisał cały szereg opowiadań, które po ich opublikowaniu w czasopismach były wydane i doczekały się jeszcze za jego pobytu w kraju trzech wydań książkowych. To jest ten tom Pierwszy krok w chmurach. Następnie napisał w ten ósmy dzień tygodnia, napisał następnego do raju i cmentarze. To wszystko było pisane w Polsce.
Słuchaj, kochasz mnie naprawdę, to nie każ na siebie czekać. Nie każ prosić.
O Boże, co za dureń. Ty tylko o sobie. Nie widzisz, co się we mnie dzieje? Więc chcesz, żebym ci się oddała jak pierwsza lepsza dziewka na oczach ludzi? Musimy się wystarać o własny kąt. Parę metrów muru, które pozwolą mi tę chwilę przeżyć spokojnie. Zrozum, nie chcę się bać, że ktoś może nadejść. Nie chcę być wydana na pośmiewisko gapiów. Nie chcę myśleć, że coś kradnę.
Czekać. Jesteś...
Czym jestem?
No nie wierzę, że ty mnie kochasz. Za tydzień, może nawet jutro stanie się coś, co cię na zawsze odsunie ode mnie.
Nie ufasz mi.
Po prostu nie wierzę w swoje szczęście.
Brał udział w kręceniu, znaczy współdziałał przy opracowaniu scenariuszy do trzech pełnych filmów, to znaczy Pętla, Ósmy dzień tygodnia i Baza ludzi umarłych. Brał udział, prawda, żywy w kręceniu na planie, bywał tam. No i ponadto jeszcze pracował przecież. Marek przez pierwsze lata normalnie pracował jako kierowca, jako magazynier i to jest prawda też. Tak, że sądzę, że proporcje pomiędzy pracą i to taką rzetelną, ciężką pracą, a tą zabawą, którą wszyscy widzieli, to chyba były zupełnie inne niż to się przedstawia właśnie w opowieściach jego towarzyszy od kieliszka.
Poznajesz mnie?
A jasne.
Cholerna pogoda dzisiaj. Zdaje się, że będzie lało. W nocy pewnie padało, co?
Nie wiem, w nocy nie wychodziłem.
Nie wychodziłeś? Byłeś w domu?
W domu.
To niemożliwe. Nie piłeś wczoraj?
Nie.
Nie wygłupiaj się.
Daję ci słowo. Postanowiłem jeszcze raz spróbować. Albo się uda, albo nie. Ale chyba się uda, co?
Marek dostał tą nagrodę wydawców, prawda, i stał się człowiekiem niezmiernie sławnym w początku 1958 roku. No, matka jego była z jednej strony, prawda, dumna i zadowolona, z drugiej przerażona tym wszystkim.
Pamiętam, powiedzmy, na jakieś nastroje czy rozmowy u nas w domu, ponieważ na przykład marzeniem mojej mamy było zawsze jakaś chęć zobaczenia świata, co w tamtych latach było ogromnie trudne. Także to, że Marek jedzie do Paryża, do Francji, prawda, no, w aureoli sławy, to w jakiś sposób, no właśnie cieszyliśmy się z tego wszyscy. Tu jedna jeszcze drobna sprawa właśnie, mi się wydaje, może warta przypomnienia, bo panuje pogląd, prawda, taki właściwie nic dotychczas niepodważony, że Marek, wyjeżdżając z Polski, zabrał ze sobą maszynopis, prawda, cmentarzy i następnego do raju i przekazawszy to, prawda, panu redaktorowi Giedroyciowi, uzyskał to, że to zostało w ciągu miesiąca wydane. Korespondencja z Giedroyciem trwała rok wcześniej już. Ciotka się straszliwie denerwowała, ponieważ zaczęły dochodzić z Paryża echa wywiadów udzielanych przez Marka, pewnego szumu robionego wokół niego, szumu nie zawsze życzliwego. Ja dotarwszy do niektórych tekstów wywiadów udzielanych przez Marka, to wcale nie są takie głupie, jakieś wrogie wywiady, jak to było przedstawiane w naszej prasie. Są to zupełnie zresztą dowcipne i sprytnie, właściwie inteligentnie przez Marka prowadzone rozmowy. No potem szokiem dla ciotki była informacja o prośbie Marka o azyl właśnie w Niemczech.
Wybrałem wolność, idiotyzm, wieść tak głupia, że nie wymaga odpowiedzi ani komentarzy. Chciałbym pofruwać trochę po świecie. Telefoniczny wywiad dla Polskiego Radia.
Dlaczego właśnie w Berlinie, a nie gdzie indziej? Bo była to pewnego rodzaju pułapka. Do Berlina Zachodniego wjeżdżało się bez wizy. Markowi się kończyła paszport i wiza. Znaczy Marek prawdopodobnie wjechawszy do Berlina Zachodniego, już z niego do Niemiec wrócić by nie mógł. I wtedy pozostawała decyzja, prawda, przymusowego powrotu do kraju, gdzie, prawda, no wszyscy ci, którzy byli tam z nim, czy wyjechali, Janek Rojewski, czy inni go od tego odwodzili, czy proszenie o azyl właśnie w Berlinie, bo nigdzie indziej się nie mógł już ruszyć. Poza tym no, w Berlinie mieszkali rodzice Soni Ziman, to znaczy jego przyszłej żony.
Warszawa, dnia 5 listopada 1959 roku, do obywatela Tadeusza Galińskiego, ministra kultury i sztuki. Panie ministrze, jestem matką Marka Hłaski i pozwalam sobie zwrócić się do pana ministra z gorącą prośbą o zezwolenie na powrót do kraju syna mego. Matce wolno wszystko robić, aby ratować dziecko. Zdaję sobie sprawę z tego, że jeśli syn mój nie wróci do kraju, może się zmarnować i zaprzepaścić talent. O niczym innym nie mówi z ludźmi z kraju, o niczym innym nie pisze, tylko o swojej tęsknocie. Pozwolę sobie zacytować. Najszczęśliwszy byłem w Polsce, kiedy nie miałem co jeść, co palić, kiedy chodziłem w podartych portkach i kiedy wierzyłem, że jakoś ułożę sobie życie.
Jak wrócę do Warszawy, będę jeździł w teren, będę łaził kilometrami po błocie, będę rozmawiał z dyrektorami PGR, z łazikami, przodownikami, z milicjantami, traktorzystami. Wtedy dopiero będę szczęśliwy. Ale kiedy? Mamo, kiedy? I ja się pytam, panie ministrze, kiedy?
To ona była pełna godności, a tu się upokarzała po prostu. Chciała, żeby jej syn wrócił. Upokarzała się. Pisała do nich listy, naprawdę, bardzo piękne listy zresztą, moim zdaniem, których nikt tak nawet odpowiedzi nie dostała żadnej.
Które nic nie pomogły, bez rezultatu. Nie robiła z tego tajemnicy, że pisze takie listy.
Nie, nie, skąd? Wiedzieliśmy o tym, tylko nikt z nas nie mógł pomóc. W jaki sposób.
Tel Awiw, 19 stycznia 60 roku. Kochana mamo, jeszcze raz i w sposób absolutnie stanowczy muszę prosić cię, abyś niczego nie robiła w mojej sprawie. Uczyń to w imię mojej godności i dumy, której nie straciłem jak dotąd. Jeśli ją kiedykolwiek w życiu stracę, to i tak nie wrócę do kraju, w którym mnie nie chcą. Nie jestem małym płaczkiem. Wybrałem w życiu pewną postawę, która ściśle się łączy z moimi niefortunnymi wypowiedziami, jak to sformułowałaś. Nie dojrzałem jeszcze do tego, aby swoje wypowiedzi, w których stwierdziłem, że nie jestem niczyim szpiclem, że nie pracuję dla żadnego wywiadu, uważać za niefortunne. Traktowałem to raczej jako obronę własnej godności. Proszę cię, abyś pamiętała o tym. Marek.
To była niedziela, mnie nie było tego dnia. Przyjęła tę depeszę sąsiadka. Ponieważ była po niemiecku, to uważała, że to pewno od Marka i nie zawiadomiła mnie dopiero w poniedziałek. A ja od razu poczułam, że to jest coś strasznego. A nie znam niemieckiego, w szkole uczyłam się francuskiego, nie znam zupełnie niemieckiego. Więc <clears throat> zadzwoniłam do swojego męża i on poprosił kolegę, który znał niemiecki, ja mu dosłownie przeliterowałam te depesze. I on mi przetłumaczył, że stało się coś strasznego z Markiem, przyjeżdżaj Sonia. To było od jego żony Soni depesza. Pojechaliśmy do Stoczka, na szczęście moja siostra już dowiedziała się o tym i od razu ją zabrałam do Warszawy i zaczęliśmy działać, żeby ona mogła pojechać.
Podaną 16 czerwca w Ekspresie Wieczornym wiadomość o śmierci Marka Hłaski uzupełniono następującym komentarzem. Jak wiadomo, Marek Hłasko, autor wielu opowiadań szkalujących Polskę Ludową, zdradził w 1958 roku ojczyznę i zbiegł do Berlina Zachodniego. Przez pewien czas przebywał w Izraelu, a potem w Wielkiej Brytanii i Niemieckiej Republice Federalnej.
Zrobili go zdrajcą, prawda? Twierdzili, że umarł gdzieś samobójczą śmiercią w jakimś podłym, strasznym hoteliku, a mieszkał u swojego znajomego, prawda, zamożnego bardzo pana.
Przed wyjazdem na pogrzeb syna Maria Hłasko napisała list do Zbigniewa Sołuby, naczelnego redaktora Ekspresu.
Szanowny panie redaktorze, w dniu śmierci syna mego świętej pamięci Marka Hłasko w Ekspresie Wieczornym ukazała się notatka, z której wynikało, że syn mój zdradził ojczyznę. Postawiony mu został bezpodstawnie najcięższy zarzut, jaki może spotkać człowieka. Ktoś nieodpowiedzialny nadużył słów, a słowa pisane mają większą wagę niż mówione. Tysiące ludzi czytało te słowa, tysiące ludzi w nie uwierzyło. Tysiące ludzi ma prawo patrzeć na mnie jak na matkę zdrajcy. Jak żyć dalej z takim piętnem i takim ciężarem? Wierzę, że pan redaktor znajdzie sposób na naprawienie strasznej krzywdy, która spotkała mego syna. Mnie, z wyrazami szacunku, Maria Hłasko-Gryczkiewicz.
Nikomu nie pozwolili jechać z nią, z nas. Przecież chciał Andrzej pojechać.
Andrzej Czyżewski usłyszał o tę wiadomość w radiu i zaraz natychmiast przyjechał.
Tak, zaraz przyjechał i chciał jechać. No w końcu pojechała sama, jedna, biedna tam.
Wierzę w bunt jako najwyższą wartość młodości. Wierzę w bunt jako formę nienawiści do terroru, ucisku i niesprawiedliwości. I wierzę również w to, że nie ma buntu bez celu. Chociaż w interesie świata, który kocha owych buntowników, leży to, aby ich zabić. Mnie się wydaje, że ciągle mówiłem za cicho i że życie, którego byłem świadkiem przez tyle lat, było o wiele straszniejsze i o wiele bardziej ponure niż wszystko, co pisałem. Niech będą przeklęci ci, którzy milczą. Każdy ma prawo do omyłki w osądzie spraw, ale nikt nie ma prawa do milczenia, gdyż najwyższą formą zdrady wobec życia jest milczenie. Paryż, 9 kwietnia, 58 rok. Niepublikowany list do Trybuny Ludu.
Nic nie wskazywało na jakieś, prawda, kłopoty tego typu, że chciałby odbierać sobie życie. Przeciwnie, był umówiony w Izraelu, miał wracać do Izraela i zdecydował się tak.
Prochy Marka Hłaski w roku 1975 wróciły do Polski i 18 listopada spoczęły na cmentarzu Powązkowskim.